Cześć mordy. TikTok mi znowu zablokował filmik, który wam zaraz pokażę. Filmik, jak osoba niewidoma lutuje. To jest usuwane ze względu na kwestie społeczne, bo osoby niewidome nie mogą wykonywać niektórych rzeczy. Typu niebezpiecznych rzeczy, tak jak posługiwanie się narzędziami, inne rzeczy, jazda na kładzie, pierdolenie tam takich głupot i innych rzeczy. Takie filmiki są właśnie na TikToku blokowane. Nie wiadomo z jakiego powodu. Pozdrawiam i zobaczcie filmik. Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak przylutować kabelek. Tu mam silniczek, kabelek, cynę. Może ją wyciągnę najpierw z opakowania. I Kalifornię. Ja to sobie zawsze cynę. Może odgryziemy kawałek cyny, a co? Mam nadzieję, że dentystka nie będzie tego oglądała. Ja sobie skręcę tutaj cynę. Cynę sobie skręcę po prostu z kablem, żeby było łatwiej. Urwałem drugi kawałek cyny. Sobie tutaj przykręcę cynę do drutu. O, w ten sposób. Nie wiem, czy to będzie widać. Kamerka. Tu mam dwa kawałki cyny na kablu. Teraz sobie otworzę kalafonię. O. Tu mamy lutownicę transformatorową. Podłączoną już. Rozgrzeję grot. Co, nie grzeje? No, grzać nie chce. Czemu? A, lutownica nie podłączona przedłużacza. I biorę trochę Kalifornii na grot. Ładny zapach żywiczny.
Tak. Tu do szczotek przylutuję kabelki. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu mamy szczoteczki, jedna i druga. Przylutujemy kabel. Spróbujemy przylutować kabel. Postaram się, żeby to na filmiku wyszło jako tako. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Kurde, w palce parzy. Uciekł kabelek z szczotki. Kalafonia to jest topnik cyny. Nie ma tego jak silnika przytrzymać, bo on elementy wystające. Mam nadzieję, że na filmiku mi to wyjdzie. Nie, nie, ja nie patrzę w to. Ja nie patrzę na to, co lutuję. Tylko tak po prostu wygodniej siedzieć. Kurde, nie mam jak silnika wziąć, bo to ma jakieś gwoździe wystające od zębatek. O! Teraz będzie pewnie dobrze. Jeden kabelek się trzymie. Trzymie się, no jakoś tam się trzymie. Jeden kabelek przylutowałem. Spróbujemy przylutować drugi. Czy tu jakieś będzie oparcie.
Zdaje się, że cyna się topi. No ale kabelka nie trzyma. No nic, spróbujemy dalej. Lutowałem na próbę wcześniej, to mi to szybciej poszło, ale na filmiku niestety to coś mi to nie chce wyjść. Cyna jest bardzo gorąca, ma coś koło 300 stopni temperatury, no trochę przyłapało, ale mało. Już właściwy opał. O! Zdaje się, że mamy przylutowany kabelek. Drugi nie odpadł, nie odpadł. Żebym ja teraz drota nie dotknął. Mam przylutowany tego i przyłożymy do baterii. Zobaczymy, czy silniczek się będzie kręcił. O, zobaczcie, kołuje się silniczek, nawet słychać. I tak przylutowałem kable. Oczywiście to nie jest precyzyjne przylutowanie, bo to jest nacheftane tą cyną. No natomiast sobie jakoś poradziłem, przylutowałem kabelek. I jak ktoś nie wierzy, bo komuś opowiadałem, że lutuję kable czy coś takiego większego potrafię polutować, to mi po prostu wierzyć nie chcieli. Także tutaj jest dowodzik, że przylutowałem kabel. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia w moim kolejnym filmiku. Pa, pa!